Proszę teraz panią senator Alicję Chybicką o przedstawienie kandydatury pani senator Beaty Małeckiej-Libery na przewodniczącą Komisji Zdrowia.
Panie Marszałku, Szanowne Panie i Panowie Senatorowie. Mam zaszczyt w imieniu Komisji Zdrowia przedstawić Beatę Małecką-Liberę, która jest doktorem nauk medycznych. W roku 1979 ukończyła Śląską Akademię Medyczną. Jest specjalistą z zakresu laryngologii i zdrowia publicznego. Studia podyplomowe ukończyła na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie w zarządzaniu w ochronie zdrowia. Przez wiele lat pracowała w szpitalu specjalistycznym w Dąbrowie Górniczej jako lekarz laryngolog. W latach 1996-2000 pełniła funkcję dyrektora do spraw medycznych tegoż szpitala, a następnie do roku 2005 dyrektora naczelnego. Od roku 2005 do 2009 była posłem na Sejm RP, a więc piątej, szóstej, siódmej i ósmej kadencji, a od 2008 roku wiceprzewodniczącą Sejmowej Komisji Zdrowia. W 2015 roku została sekretarzem stanu w Ministerstwie Zdrowia i pełnomocnikiem rządu do spraw ustawy o zdrowiu publicznym. Pani senator przewodniczyła różnym zespołom poświęconym tematyce zdrowia publicznego. Inicjowała szereg konferencji na terenie Sejmu i na terenie kraju. Szczególnie bliska była jej zawsze tematyka profilaktyki i promocji zdrowia. Ma także doświadczenie samorządowe, była radną miasta Dąbrowa Górnicza. Otrzymała tytuł Menadżer Zagłębia oraz złoty medal Światowej Akademii Medycyny Alberta Schweitzera i odznaczona była również licznymi odznakami resortowymi. Zawsze była bardzo aktywna w walce o dobro pacjentów. Komisja Zdrowia jednogłośnie przegłosowała kandydaturę Beaty Małeckiej-Libera na stanowisko przewodniczącej komisji. Bardzo dziękuję.